Przechodzimy, moi drodzy, w pierwsze nasze rozważanie orędzie Matki Bożej, które to orędzia mają nas przygotować do naszego wyboru drogi zakonu czasów ostatecznych. Pierwsze orędzie brzmi: życie tylko dla Boga. Dzieci, Bóg nas stworzył dla siebie. Otrzymaliśmy wolną wolę, przestrzeń, która nie podlega Bogu. Jesteśmy wolni w Bogu. Dlatego mamy szansę wykonać Jego wolę, utwierdzić się w dobrym lub też, dzieci, utwierdzić się w złu. Bogami jesteście. Pisz, moje dziecko, mówi Maryja. Dzisiaj rozpoczynamy nasze rekolekcje. osiemnastego lipca. To orędzie przypomina dwanaście lat wcześniej, jedenaście lat wcześniej była moja suspensa. W tym samym czasie. Wybrałem, wybrałam Cię, abyś nauczyła to pokolenie czcić Boga. Dostaliśmy cały bagaż rozważań, konferencji orędziu na temat mszy świętej, adoracji i o kulcie. W sumie w tej branży z drogami krzyżowymi jest dzieci siedem pozycji. Jesteśmy, mamy już wiedzę, jak czcić Boga. Ty będziesz moją pierwszą uczennicą, a za tobą powołam inne dusze. Mnóstwo dusz do służby Bogu. Doczekaliśmy nieprawdopodobnego wyróżnienia w łasce. Żyjemy na końcu czasów, w czasach ostatecznych i mamy stać się narzędziem wypełnienia woli Bożej. Ogromna Pani Aniu łaska. Za Tobą powołam mnóstwo dusz do służby Bogu. Twoja ofiara to poświęcenie własnych ambicji, marzeń i upodobań.
To wszystko Bóg nam pozabiera. Pozabierał. Każdy z nas ma swoją gablotkę, której ma wypisanie to, co kochałeś, tego już nie ma. I tam jest, niektórzy mają po kilka gablotek, no bo Bóg zabrał masę upodobań naszych ambicji, marzeń. Twoja ofiara to życie według woli Boga. Chcę dziś powołać do życia prawdziwy zakon dusz. Tu po raz pierwszy Matka Boża precyzuje nazwę, choć nie używa ter- terminu zakon dusz ostatecznych. No to powie to później. Chcę powołać do życia prawdziwy zakon dusz. Zakon mariański, to wyjdzie, wyjdzie z wyjaśnień, no to takie przedszkole. Forpoczta tego wydarzenia. Czas zabawy, kiedyśmy sobie bimbali z postanowień, jakoś to będzie. Przyjęli szkaplerz, złożyli przysięgę i się skarbonka napełnia, nie? Chcę powołać do życia dziś prawdziwy zakon dusz, które będą żyły tylko dla Boga. Bo to pracujemy dla dzieci, pracujemy dla siebie, mamy swoje C V, zdobywamy pozycję społeczną, mamy katedry, mamy zakłady pracy. To wszystko zniknie z naszej rzeczywistości jako cel. Kiedy wejdziemy w prawdziwe życie dla Boga, to tylko będzie dodatek do utrzymania naszej egzystencji czy funkcjonowania. Chciałabym, aby te dusze naśladowały mnie w codziennym życiu poprzez stałą postawę adoracji Boga Ojca, Syna i Ducha Świętego za wszystkie łaski udzielone ludzkości. Dzieci, całkiem nowe wyzwanie. Cel zakonu: stała postawa adoracji Boga, Syna Bożego i Ducha Świętego. Będzie to Matka Boża precyzowała w orędziach, wyjaśniała. Pragnę, aby dusze te cechowało wielkie uczucie wdzięczności wobec Boga.
Żeby mieli dzisiaj deszcz, wielkie poczucie wdzięczności, choć mógł pokrzyżować nasze plany. Mamy piękną zieleń soczystą, kolor, który nas najbardziej uspokaja. Nieprzypadkowo Bóg w wymiarze kolorystyki, Ojciec ma kolor zielony. To was uczyłem dawniej. Pragnę, aby duszę cechowało wielkie uczucie wdzięczności wobec Boga i wewnętrzne skupienie na prawdziwym celu istnienia człowieka, na życiu na chwałę Boga. Bo jeśli nie będziemy na ziemi żyli na chwałę Boga, to, moi drodzy, nie dostaniemy się do nieba. Pamiętamy, tu są księża, stare kateizmy, jak uczyliśmy dzieci. Po co Pan Bóg stworzył człowieka? Odpowiedź brzmiała, dla swojej chwały. Mamy orędzie, gdzie Bóg nam powie, po co ja wam stworzyłem piasek? Ja to sam będę chodził po nim? Komu ja stworzyłem zieloną trawę? Ja będę sam po niej chodził? Miłość Boga się nie wyczerpuje. Jego odpowiedzialność wobec nas jest nieskończona. Bóg podejmuje, dzieci, coraz to nowe wysiłki, żeby pobudzić ludzi i uratować świat. To jest kolejna inicjatywa Boga. Ludzkość już tak zepsuta, że się go nie da się jej uratować. Ale mogą się znaleźć chętni, którzy pomogą Bogu uratować świat. Zakon czasów ostatecznych. Dzieci, to jest ta tajemnica wielkości Boga. Moja miłość jest twórcza, mówi Bóg. Jestem Bogiem odpowiedzialnym. Biorę odpowiedzialność za moje stworzenie. Niechętnie rzucam kary. Robię wszystko, aby wynaleźć drogę trafienia do ludzkości. Intronizacja Jezusa na króla, ostatni akt inicjatywy Bożej. Zakon czasów ostatecznych. Dzieci, to jest prawdopodobnie ostatnia wyciągnięta ręka do ludzi. Jeśli nie będzie chętnych, kto pomoże biednemu światu?
Maria mówi, dusze, które powołam, pragnę nauczyć prawdziwej miłości. Ich życie ma być wynagrodzeniem za grzechy i niewdzięczność ludzkości. Teraz rozumiecie? Czemu pierwsza pielgrzymka roku dwadzieścia pięć na górę Synaj zadośćuczynienie Bogu za odrzucenie dziesięciu przykazań. Życie tych pokutników z zakonów ostatecznych ma być wynagrodzeniem za grzechy <clears throat> i niewdzięczność ludzi. Nie widzę przez tabernakulum pani Agatki, ale pytam się, czy jest już ktoś zapisany na, okie- na nowicjat? Ile? Dziesięć, to świadczy. Jest już dziesięć chętnych. Jeśli w tym codziennie przychodziłoby dziesięć osób, to do krwi najdroższej powinno nas być dziewięćset. Ich życie ma być nacechowane postawą odwrotną do kierunku, jaki przyjmuje świat. Czyli będziecie jeszcze bardziej lani, obkładani. Już nie będziecie mieli problemu, czy w piątek mogę iść na ślub. Dla dobra rodziny. Nie, nie, nie. Ty żyjesz dla Boga. Piątek jest dniem męki Pana Jezusa, a nie zabaw. Macie pięć dni i żeńcie się. Mają to być więc dusze, które żyją wbrew światu, a Matka Boża mówi, świat żyje dla przyjemności. Dusze, które żyją wbrew światu dla przyjemności. Nazwą was popaprańcami, pomieszańcami, szczeliło was. No i oczywiście wszystko będzie najgłówniejszy sekciarz Rzeczpospolitej. Dzieci w internecie wybrano najsilniejszą sektę w Polsce. Natankowcy. Tak nas ustawili dzieci w rzeczywistości. Natankowcy są największą sektą w Polsce. Dusze te będą żyły wyłącznie dla Boga, tylko i wyłącznie dla Boga.
Czyli nie pozostaje nam nic innego mówić jak młody Samuel. Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Pisz, dziecko. Dziś powołuję pierwszą duszę, Ciebie. To było równy rok temu. Opornie też szły orędzia, wiele było ludzkich przeszkód. To Matka Boża się uczekała, żeby wypełnić czas orędzi trwał. To są najdłuższe tematycznie orędzia, które trwały z wielkimi przerwami przez cały rok. Rozpoczniesz przygotowania do zamknięcia się wraz ze mną w najcichszej celi mojego serca. <clears throat> W tej celi spędzi życie wraz ze mną, uwielbiając Boga za Jego dobroć wobec stworzenia. Nauczę cię kochać Boga, a tym samym żyć dla Boga. Rozpoczniesz postulat. Czyli, Pani Agatko, zmienisz to nie nowicjat, postulat. To jeszcze forma wcześniejsza formacji w zakonach. Postulat, którego ja sama będę przewodniczką i mistrzynią. Zjednoczenie Twoje z Bogiem dokona się poprzez zjednoczenie Twojego serca z moim. Teraz będziemy je kształtowali na chwałę Bożą. Amen.